Dzień dobry. Tu się drzewko powolutku robi. I tutaj jakiś sezon burz, nie? Te sprawy. Hmm. Wczoraj doszło do takiej malutkiej tragedii, w sensie, że Miruś odkrył jedną gierkę. Telefon się cały czas ładuje, ale to może pokażę wam. A, bo dobra. Już łączę to. No i póki co Wi-Fi. Tak, Pokemony Go. Ja w ciągu e, niecałych dwudziestu czterech godzin, a właściwie to no łapałem je do drugiej w nocy. <laughs> Bo se tak chodziłem. Dobra. Zrobiłem dziewiętnasty level. dziewiętnaście leveli. Trochę tak głupio jako siedemnastoletni, ten trzydziesto, prawie trzydziestosiedmioletni byczek. No ale zobaczcie, ile tutaj jest tych pokestopów, nie? W okolicach. To przecież można... Ja mieszkam akurat w centrum Zabrza, to można, kurczę... Są warunki do... Są warunki do... No mój budzi. Łapania Pokemonów. No, w Pokédexie ile mam ich? No, trochę ich mam już. Jest ich trochę do złapania. Ale po prostu mnie wciągnęło to, nie? Bo ja lubię na przykład y, spacerować, tylko z... jak to się mówi, jak każdy nerd, człowiek musi też znać, czy tam jak, jak każdy geek, człowiek musi znać ten taki purpose, cel. No i teraz właśnie się znalazło. Znalazł się cel do biegania. Mam jakieś Pokemony, tylko to są jeszcze strasznie słabe Pokemony. No i jajka, które muszę ten przejść dzisiaj co najmniej jeszcze pięć kilometrów. Tego tutaj mam dziesiątkę. Tak? Tak, dziesięć kilometrów. Tylko to jest mój służbowy telefon, to on tak trochę z ostrości nie łapie, nie? Ale będę musiał... O, jeszcze jedno się jajko pojawiło, dziesiątka. Super. To będzie dzisiaj położone. Dobra, ja sobie ten... Przebieram się i będę leciał szukać.
No i tutaj jeszcze pomiędzy wyprawami taki delikatny przerywnik, gdzie po, po prostu sobie jest coś takiego jak pogomapy kropka p l, gdzie są pokazane no różne punkty. To są pokestopy, to są te właśnie takie, e, pokegymy, gymy, czemu tam. No i ile sobie wychodzisz, tyle jest twojego, nie? Wszędzie są, po prostu masakra. I one mają cooldown, te pokestopy, przez jakieś pięć minut i po pięciu minutach znowu można z nich korzystać. Tak sobie zakręcić tą monetką, nie? Zresztą wam to pokażę, jak już... No bo już to nagrywam, a jest taka trzecia część, nie? Już po, po wyprawie to wam pokażę, jak się przekręca. I tam wypadają pokebole, te sprawy. Bardzo fajna gierka. Jak, tak więc widzicie, jest co robić. Po prostu mega. Tyle można miejsc, y, pójść. Ja się dzisiaj właśnie o tak przeszedłem o tędy, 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 gdzieś tam tutaj, tutaj, tędy, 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 tak. Jeszcze się przejdę, nie? Tylko że deszcz mnie tutaj zaskoczył. To będę musiał, kurczę, no powtórzyć jeszcze. Trzeba sprawdzić pogodę, te sprawy. Ja też lubię strasznie geocaching, to wam też pokażę kiedyś, jak to wygląda. No ale wiele fajnych tras zrobiłem. Tutaj się dowiedziałem, no że fajne rzeczy są. Fajne wyprawy, naprawdę. Można sobie robić subcio. No i to się liczy właśnie po to, by ta, takie jajka specjalne wychodzić w inkubatorach. To też Park Techniki Wojskowej polecam. Tam jest fajne T, T trzydzieści cztery. No na, naprawdę jest co robić. Po prostu super. Myk, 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 nie? W każdym kierunku. Nie widzicie, ile jest zabawy. Patrzcie. A, nawet się nie wczytuję, bo jest za dużo tutaj limit. Dobra, ja sobie uciekam na wyprawę i potem wam powiem. A tutaj też są fajne, takie nie, nie, nie zajęte trochę. Tylko że trzeba w głąb lasu wejść, nie? Ale to jak większość ludzi to w to gra, to tak nie wiem, dziesięć lat, to tak średni wiek. To ja trochę zawyżam. Ale fajnie, fajnie. Tutaj jest jakiś nie za... Tylko że ja jeszcze siły nie mam. Nie mam powera odpowiedniego.
Żeby się bawić w Pokegymy. Na razie to wiecie, to i ile to jest drugi dzień gry dopiero przede, przede mną, a już dwudziesty level mam. Znaczy nie, mam jeszcze dziewiętnasty, tak. Przed wyprawą, nie? Dużo, dużo, dobra. To na razie, widzimy się po wyprawie. No, trochę powalczona. Przed chwilą byłem na dworku, tylko mnie deszcz trochę, trochę wziął i zmoczył. O, jestem w... To jest właśnie zaleta mieszkania w centrum, że jesteś w zasięgu tego, zasięgu Pokestopa. Jest troszeczkę minimalnie łatwiej. No ale połaziłem i co? I połowa dwudziestego levela zrobiona. Subcio, subcio. Tutaj Grimer. Większość tych to mam już. Tego może nie mam. No wygląda, jakbym nie miał. No i pięknie. Make great. Tylko prawdopodobnie się uwolni. Nie, jednak nie. No i super. No i tysiąc expa. Pyk, pyk. Za pogodę też się dostaje bonusy. Za deszcz. Też fajnie. No i okej. I myk do Pokédexa. Jeszcze sobie wyjdę, bo jeszcze muszę ten. Już jajko mam prawie że z, z, wyklute. O tu widzicie? dziewięć i pół na dziesięć, jeszcze pięćset metrów muszę przejść. I od wczoraj osiemnaście kilometrów zrobiłem. Bo też no, dwieście czterdzieści, dwieście sześćdziesiąt pięć Pokemonów złapałem. No i sto trzydzieści sześć Pokestopów. Kiedy? Od wczoraj, tak? A i dwudziestego piątego się kończy week. Czyli jeszcze o, o to powinienem zrobić. Super. Kiedy zacząłem? Wczoraj. No i tak to się zaczęła moja przygoda z Pokemonami. Polecam, polecam. Można sobie połazić, fajnie. Po parkach, nie parkach są jakieś z-, zadania lokalizacyjne, typu skan boisko do koszykówki, jakiś Pokestop w Zabrzu. Zadania codzienne, nie, nie codzienne, fieldowe, today. Super, lubię to. Jakieś specjalne questy, nie questy.
Wszystko dla ludzi, wszystko dla ludzi. A i też bardzo fajne jest to, że ten cały Pokemon Go nie ma w sobie paywalla. Generalnie jedynym wallem, jaki jest, to jest tak zwany walk wall. Czyli ile sobie wychodzisz, tyle twojego. Im więcej łazisz, tym większe szanse na złapanie czegoś ciekawego, na uzupełnienie kolekcji. Tutaj też jest taki... O, leci, poleciał gdzieś. Co to jest o to? Jakaś... O, tego to chyba mam nawet. Szkoda, że nie great. No, wyłaź. O, jednak złapałem. Fajnie, fajnie. Gacha Pokémon. Rumpla. First throw, Pokémon Out. A, może być. Sprawdźmy jeszcze tutaj. O. To, to zielone to jest samiczka tego. Ona wygląda jak buka. Ale weźmy Pikipeka, walnijmy. No. Dobra, jeszcze. A, i spieprzył. No dobra, no to spróbujmy może tego. Trubbisza. Aj, dobra, czyli on jest większy. Nieźle, nice. No i tak się gra, bardzo fajnie. To po prostu gra mnie hooked in seconds, jak to się mówi. Aj, to nie udało się. Czekajcie, zaraz będzie atak, chyba nie. Tak, skoczył. Nie, muszę wyżej. Oj, jeszcze wyżej. No nieźle, nieźle. Ale to jeszcze muszę technikę po... No i poszedł sobie piździec. Tu jeszcze jest zamknięty. No to do tego Grimera wezmę. Nie, taka buka. Czekajcie. Aj, nieźle, ale potrzebuję grade. Ale to to... No i złapane. A, może być. Dobra. Poison, te sprawy. No i tutaj też jest taki fajny ten Pokegym, ale złapać go to ciężko, ciężko.
No ale spoko. Dzisiaj pewnie też będę, kurde, łaził. No i tutaj też jest coś bardzo fajnego takiego. Radar, gdzie są pokazywane na Pokestopach te Pokemony, których nie masz jeszcze. I one będą pewnie coraz dalej, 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 nie? Aż trzeba będzie siąść w samochód i pojechać gdzieś lub poczekać na jakiś, na jakiś fajny event. W każdym razie gierka jest przecudowna. Polecam. I strasznie uzależniająca jest. Co widać po mnie właśnie. Po prostu aż mnie trzęsie. Gdyby tak deszcz nie padał, to bym kurde leciał. Znowu jakieś Pokemony łapać. No, to sobie jakieś... Hop. No. Dobra. Great, nie, nie great. Kurde, jeszcze tego questa chciałbym zrobić. No ale nic. No ale to właśnie dobre jest mieszkanie w centrum, że dużo tych różnych rzeczy jest, no. Ga, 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 gacie małe, kurde. Pikachu mam, jakieś inne pierdoły takie. No tutaj już się ten o, odrobił ten Pokestop, tylko trzeba troszeczkę, o. Takie małe oszustwo, nie? Ale... Bo siedzę. No i po wizytacji Pokestopa się... No i tak to wygląda. Dobra ludzie, ja sobie mykam dalej. Trzymajcie się i zainstalujcie sobie tą grę, bo jak sami widzicie, no wciąga, wciąga, wciąga. Na razie, trzymajcie się, hej!